Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach, która liczba jest większa. No i zaczynamy od podpunktu A. trzy pierwiastki z dwóch czy dwa pierwiastki z pięciu. Otóż będziemy te liczby, które są przed pierwiastkiem, wkładać pod pierwiastek, czyli musimy je podnieść do potęgi drugiej. I będziemy mieć tak. trzy do potęgi drugiej to dziewięć, dwa. Możemy to nawet tak zrobić. Zatem mamy pierwiastek z osiemnastu. A tutaj dwa do potęgi drugiej to cztery razy pięć, dwadzieścia. Ok, czyli tutaj jest osiemnaście, tu jest dwadzieścia, to oznacza, że to jest większe. Ok, no to teraz tutaj musimy to sobie hmm, wprowadzić pod jeden pierwiastek, czyli tak samo jak tutaj, ale wygląd lekko przeraża. Ale nic się nie martwcie. Górę zostawiamy, natomiast dół to pierwiastek z trzydziestu sześciu, bo sześć razy sześć to trzydzieści sześć. I teraz z tego robimy pod jeden pierwiastek, spoiler, i skracamy przez sześć. Zatem mamy jedną szóstą pod pierwiastkiem. Tak samo robimy tu. Ok. A z pierwiastkami jest dokładnie tak samo jak z liczbami. Jeżeli podzielimy pizzę na sześć kawałków i zabierzemy jeden kawałek i pizzę podzielimy na siedem kawałków i zabierzemy jeden kawałek, to ten kawałek pizzy będzie większy. Więc to jest większe. No to teraz tutaj podnosimy i tak. cztery do potęgi drugiej to szesnaście, pięć do potęgi drugiej to dwadzieścia pięć. Możemy to sobie skrócić. To będziemy mieć przez pięć oczywiście dwa, tu pięć. Wymnażamy z górą, czyli trzydzieści dwa, na dole pięć. I zostawiamy. To teraz tutaj trzy do potęgi drugiej to dziewięć, pięć do potęgi drugiej to dwadzieścia pięć, razy trzynaście, mm, to będzie sto siedemdziesiąt siedem dwudziestych piątych. Nie da się tego porównać, więc jeszcze to tutaj rozszerzymy, mianownik do dwudziestu pięciu. Ok, czyli będziemy mieć tak, dwadzieścia pięć, czyli górę musimy zrobić razy pięć. No to by było sto sześćdziesiąt. Czyli to jest większe. Ale wydaje mi się, że też na etapie wyciągania całości byśmy to zobaczyli. Zobaczmy zatem. Może tak. W tym mamy sześć całych i dwie piąte. A tutaj wchodzi nam cztery całe i zostaje nam siedemnaście dwudziestych piątych. Więc tutaj do wyboru, do koloru, którą drogą chcecie iść. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.